Chciałem tylko jeden obraz dać co do tej Ewangelii, który jakoś mnie tak za każdym razem dotyka, kiedy widzę, w jaki sposób Jan Chrzciciel się modli, w jaki sposób zapowiada Pana Jezusa. W jaki sposób Jan Chrzciciel zapowiedział Pana Jezusa? Mówi: nie jestem, nie jestem. Nie ja jestem Mesjaszem. I to jest, myślę, takie spojrzenie, które może stać się też naszą modlitwą. Nie jestem Mesjaszem, nie jestem Eliaszem. Tutaj można wstawić swoje imię. Jestem Krzysztofem. Dobrze jest w życiu przeżyć taki moment, kiedy widzisz, że o własnych siłach nie jesteś w stanie dojść do celu. To może być błogosławiony moment. Dobrze jest przekonać się, jak się przekonał święty Paweł, kiedy jeszcze był gorliwym faryzeuszem, że nie jesteś w stanie wypełnić prawa. Paweł musiał przestrzegać jeszcze jako Szaweł ponad 600 przepisów, a potem odkrył, że tego się nie da wypełnić. Potem odkrył, że Pan Jezus wypełnił to prawo za niego. Dobrze jest w życiu dojść do takiego momentu, kiedy odkrywasz, że nie potrafisz kochać. I jeżeli ta droga ma być przemieniająca, to trzeba Panu Jezusowi z pokorą o tym powiedzieć. Ja nie potrafię kochać swojej żony. Ja nie potrafię kochać swojego męża. Ja nie potrafię kochać swoich dzieci. Ja nie potrafię kochać swoich współbraci. Ja nie potrafię kochać innych ludzi. Potrzebuję Boga, potrzebuję Mesjasza, potrzebuję kogoś, kto podciągnie mnie do góry, kto jest źródłem miłości. Od tego rozpoczyna się życie nadprzyrodzone. Taki znajomy ksiądz, który jest proboszczem w pewnym miejscu Polski, opowiadał, że przez wiele lat i w seminarium, i po tym już jak został wyświęcony, to wychowywano go w takim przekonaniu, że we wszystkim ma być perfekcyjny. Wszystko musi mu doskonale wychodzić, ze wszystkim sam sobie musi poradzić. I tak się działo. Jakoś sobie dawał radę, był ceniony, coraz więcej jeszcze rzeczy mu zostało powierzonych i siły starczyło mu do 40 roku życia. A potem padł. Fizycznie i psychicznie się dosłownie rozsypał. I po latach od tego wydarzenia on wyznał, że tak naprawdę to był dla niego błogosławiony moment, to był taki dowód na to, że Pan Bóg o niego walczy.
I jedynie co w stanie był wtedy zrobić, myślę, że to było jakieś natchnienie Ducha Świętego, to przychodzić do kaplicy i modlić się tymi słowami, który mówił Jan Chrzciciel. Nie jestem Mesjaszem, nie jestem Eliaszem, nie jestem nawet Janem Chrzcicielem. I powtarzał te słowa i powtarzał, aż przychodził pokój. To jest taki kompleks Mesjasza, który na pewno jest skutkiem grzechu pierworodnego, że zawsze wszystko musi mi wychodzić. Chcesz być Bogiem? Tylko Panu Bogu wszystko wychodzi. To jest, kiedy odkrywasz, że o własnych siłach nie jesteś w stanie podołać wymaganiom, to tym samym odkrywasz, że nie jesteś Mesjaszem. I wtedy człowiek ma dwie możliwości. Albo rozpacz, albo modlitwa. I tradycja duchowa tą drugą postawę nazywa świętą rezygnacją. Że ktoś silniejszy niż ja musi mnie podciągnąć w górę, bo inaczej to jest tak, jakbyśmy się zapadali w bagno i ciągnęli się za włosy i jeszcze krzyczeli, że my się sami uratujemy. Niekiedy nawet jest tak, że ludzie chcieliby w nas widzieć Mesjasza, a jeżeli nie Mesjasza, to przynajmniej jakiegoś proroka. Dramat rozpoczyna się wówczas, kiedy my sami zaczynamy w to wierzyć. Że zawsze mamy rację, że nie mylimy się, a to, co robimy, to jest jedyne słuszne i doskonałe. I wówczas ta modlitwa świętego Jana Chrzciciela, ona staje się uwalniająca. Ten głos proroka, który wskazuje na Pana Jezusa i wciąż powtarza: nie jestem Mesjaszem. To skoro nie jesteś Mesjaszem, to przynajmniej może jesteś Mojżeszem. Nie jestem Mojżeszem, nie jestem Janem Chrzcicielem, nie jestem świętym Dominikiem. A gdybym chciał być Janem Chrzcicielem, a nie na przykład Krzysztofem, to byłoby to nieporozumienie. To byłaby jakaś karykatura świętości. I bracia i siostry, to jest tak naprawdę taka jedna rzecz, którą chciałem się podzielić, bo to jest naprawdę wspaniała modlitwa świętego Jana Chrzciciela, że kiedy przychodzimy do Pana Boga i z ulgą odkrywamy, że On jest naszym Zbawicielem, że On nas wybawia przede wszystkim od nas samych. Bo w tym momencie się poddajemy, ale to wcale nie oznacza, że nam nie zależy. To jest ta święta rezygnacja. W ten sposób człowiek uznaje swoją zależność od Boga, ugina kark i uznaje, że Pan Bóg jest Stwórcą, a ja jestem tylko stworzeniem. I im bardziej w tym momencie zapomina się o sobie, tym bardziej pozwala się działać Panu Jezusowi.